Nazywam się Leszek Malinowski, pracuję, jeśli to można nazwać pracą, w kabarecie Koń Polski. Jestem koszalinofilem. Tutaj spędziłem praktycznie całe swoje życie i tutaj chodziłem do szkoły średniej, do liceum imienia Dubois, które nazywane było klasztorem. Tak naprawdę bardzo zazdrościliśmy Bronkowi, czyli liceum imienia Broniewskiego, tego luzu, tej swobody. To było naprawdę, można powiedzieć, takie cool liceum. Tak w moim liceum nie było, dlatego z tym większą radością składam życzenia tej placówce z okazji 70-lecia. No i wszystkim moim przyjaciołom, którzy skończyli Bronka, życzę wszystkiego dobrego i przede wszystkim dobrej zabawy na imprezie z okazji 70-lecia.